Cześć, witam Was serdecznie na drugim odcinku z cyklu Obsługa wózka jezdniowego. W tym odcinku pokażemy Wam jazdę wózkiem i pobieranie oraz odkładanie ładunków. Weźcie pod uwagę, że to wszystko jest w obrębie egzaminu Urzędu Dozoru Technicznego. Wiem, że jak ktoś obsługuje wózek, no to troszeczkę to się różni, ale tutaj mówimy o pierwszych jazdach i przygotowaniu do egzaminu Urzędu Dozoru Technicznego. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają pierwsze zajęcia praktyczne, czyli takie zaznajomienie się z wózkiem, dostosowanie prędkości, jazda przodem i tyłem, bo ta jazda tyłem jest równie ważna co przodem. Już wiecie dlaczego, bo często te ładunki zasłaniają nam, nie mamy widoczności i musimy poruszać się tyłem. Na początku pokażę Wam zasady jazdy do przodu po ósemce, później do tyłu, później pokażę Wam takie zasady, które tak naprawdę przy każdym wózku się sprawdzą. No to co, lecimy. Jazda do przodu. Przede wszystkim na początku ludzie boją się jazdy wózkiem, nie ma się czego bać. Macie dużą halę, wszystko jest zabezpieczone. Prędkość wózku też jest ograniczona. I tak wygląda ta nasza pierwsza ósemka. Podobnie jak na prawo jazdy motorem, kręcimy sobie ósemeczkę. Bardzo przyjemne pierwsze zajęcia. Najczęściej robimy to oczywiście bez ładunku, żeby też nie stresować tutaj kursanta. Wiecie, mnie to wychodzi od razu automatycznie, ale niektórym sprawia kłopoty i pierwsze dwadzieścia trzydzieści minut muszą sobie potrenować. Oczywiście tutaj ta ósemka jest pokazowa, my ją później ściaśniamy. Bardzo ważne też jest, żeby stosunkowo blisko się poruszać. I teraz zatrzymuję się, tak jak było wcześniej powiedziane, hamulec, luz i sprawdzam, czy nikogo nie mam z tyłu. Patrzę w lusterko, dopiero teraz jadę do tyłu. To jest bardzo istotne na egzaminie Urzędu Dozoru Technicznego, żeby się rozejrzeć. My w trakcie bardzo często, jak ktoś nie patrzy, podrzucamy coś z tyłu, robimy takie psikusy kursantom i często przejadą właśnie jakiś pachołek. Tak jak widzicie, no, dla nas, operatorów, nie jest to już jakiś tam wielki problem, ale dla kogoś, kto pierwszy raz jest na wózku, no stanowi to jakąś tam trudność, szczególnie ta jazda do tyłu. Tak naprawdę fajnie by było, jakbym cały czas tutaj obserwował tył. Taka powinna być ta pozycja. Jedziemy sobie, tak jak widzicie, ten blue spot nam yy, pokazuje, wytycza jazdę. Jedziemy, skręcamy przez lewe ramię. Wcale dużo mnie to nie kosztuje, nie wykonuję dużo ruchów. Lewe ramię skręcam, prawe ramię dojeżdżam. I teraz pokażę Wam taką zasadę.
Jeżeli widzicie przednie koło, to jeżeli mamy przeszkodę na środku przedniego koła, to wiemy zawsze, że się zmieścimy. Ja tutaj podjadę, złapię ten pachołek Wam specjalnie, żeby Wam pokazać. I zasada jest bardzo prosta. Zobaczcie. Wiemy i ja sobie go okrążam. Ja już praktycznie nie muszę trzymać. Oczywiście musimy jako operatorzy trzymać, ale ta praca wózka dzieje się tak naprawdę po minimalnej korekcie automatycznie. Czyli jeżeli mamy tą przeszkodę, wiemy, że jest na środku przednich, przedniej osi, czyli na, na, w samym, na samym środku przedniej osi, praktycznie bez żadnego wysiłku, czy przodem, czy tyłem, bez większego wysiłku z naszej strony. Oczywiście zawsze musimy trzymać. Ja Wam chcę tylko pokazać, że to są pewne zasady, tak jak w aucie, tak jak na prawo jazdy, on sobie już leci automatem. I czy wózek będzie mały, czy wózek będzie ważył dziesięć ton, bo takie też się znajdują, praktycznie bez żadnego wysiłku. Jeżeli znamy zasady poruszania się, on idealnie i bardzo precyzyjnie będzie nam się kręcił. Oczywiście musimy trzymać rękę na kierownicy, ale taka zasada jest przy każdym praktycznie wózku jezdniowym. No i dalej dojeżdżamy i pytacie, kiedy skręcać. No teraz, czyli wiemy, że mamy przeszkodę na środku przedniej osi, skręcamy i on już nam automatycznie dalej wykręca. Oczywiście niewielką korektą, no nie będzie takich przeszkód, będzie to koniec regału magazynowego albo koniec miejsca do składowania i wtedy wiemy idealnie, gdzie się łamać tak naprawdę. Staramy się to robić też w trakcie jazdy, żeby nie, nie brudzić powierzchni, nie marnować ogumienia, żeby nie stanąć, nie skręcić. Oczywiście tam w ciasnych magazynach możemy to robić, ale tutaj sobie bardzo precyzyjnie jeździmy, obserwując, co się dzieje dookoła, czy nikt nam nic nie podłożył. No i taka zasada, tak jak wspomniałem, przy każdym tak naprawdę wózeczku się sprawdza. Tak jak widzicie po naszych pachołkach, no też często najeżdżacie, ale to jest kwestia treningu, tak? Także to się zużywa i po to macie te, ten nasz ośrodek, macie mnie, macie innych instruktorów, macie nowoczesne wózki, żeby sobie to wytrenować. No i tak jak wspomniałem, to jest bardzo, bardzo łatwe w obsłudze. I tak naprawdę na egzaminie właśnie będzie taka ósemka przodem, tyłem, oczywiście z zachowaniem tych zasad, że na postoju wrzucamy luz, później wrzucamy czy jazdę do przodu, czy do tyłu, ale z taką przerwą. Musimy pokazać inspektorowi Urzędu Dozoru, że panujemy na tym wózku. Im nie zależy na prędkości. Oczywiście tam prędkość zdobędziemy później w trakcie pracy, ale im zależy na takiej precyzji i tym właśnie, że wiemy gdzie, kiedy i jak się złamać. Tak naprawdę tutaj każdy może to, to pojąć. Nie jest to jakaś filozofia, także tak jak widzicie, bardzo łatwa zasada. A teraz, moi drodzy, pokażę Wam, jak poprawnie pobrać ładunek na egzaminie Urzędu Dozoru Technicznego, ale też jak go pobierać bezpiecznie dla Was i jak, jakie są dobre nawyki, żeby nic Wam się nie stało, ani innym Waszym kolegom. Ja podjeżdżając już, patrzę mniej więcej, żeby dobrze odłożyć te palety, czyli po środku tego pola odkładczego. Tak jak widzicie, ładunek teraz nie jest wypoziomowany, jest na siebie. I teraz mamy dwie możliwości. Jeżeli będziemy ładować jakąś tam ciężarówkę, kontener, nie będzie tej przestrzeni, to teraz powinniśmy wypoziomować już teraz ten ładunek. Z wypoziomowanym ładunkiem i podniesionym oczywiście wjechać w pole odkładcze. I tutaj kolejny trik. Jak sprawdzić, czy te widły, czy ładunek jest wypoziomowany. Ja zawsze znajduję punkt odniesienia. Dla mnie tutaj przy tym wózku to będzie koniec rantu tutaj tych, tej karetki siłownika i widzę, że on jest wypoziomowany. Toyota ma taki system automatycznego poziomowania, ale my nie, na szkoleniu go nie używamy, żeby ludzie no, nauczyli się poziomować. Czyli mamy teraz widły wypoziomowane. No i na egzaminie bardzo istotne, zaciągamy hamulec ręczny. Tak naprawdę powinienem to zrobić przed poziomowaniem, czyli dojeżdżam, wciskam hamulec ręczny i dopiero zaczynam bawić się masztem. I teraz podnosimy ładunek na odpowiednią wysokość, czyli tak, żeby zmieścił nam się w pole odkładcze. Oczywiście mamy tutaj przestrzeń i możemy podnieść troszeczkę więcej bezpiecznie. Wciskamy hamulec ręczny, a, a właściwie zwalniamy hamulec ręczny i teraz wjeżdżamy sobie w to pole odkładcze. I tak jak wspomniałem wcześniej, ja już ładunek wypoziomowałem, ale może być sytuacja taka i to też jest dopuszczalne, że wjeżdżacie z tak nie wypoziomowanym, tylko wziętym na siebie ładunkiem i wtedy wjeżdżamy odpowiednio i poziomujemy. Ale pamiętajcie, że to poziomowanie powoduje to też, że ładunek cały troszkę będzie wychylał się do przodu. No co do widoczności, no każdy ze względu na wzrost czy, czy, czy jakieś tam swoje indywidualne warunki, no będzie patrzył troszeczkę inaczej. I teraz tak, mamy już tutaj odpowiednio wsunięty ładunek w pole odkładcze, opuszczamy sobie te widełki. Pamiętamy, bardzo istotne jest, żeby widły już w tym momencie wyjazdu były wypoziomowane. Jeżeli widły będą niewypoziomowane, to albo pociągniemy regał ze sobą, albo pociągniemy ładunek ze sobą. No i zwalniamy hamulec ręczny.
I już teraz po linii prostej do tyłu wyjeżdżamy. Bardzo istotne jest, żeby ten wyjazd właśnie odbył się po linii prostej i żebyśmy za wcześnie nie skręcili. Ja teraz specjalnie skręcę, żeby Wam pokazać, co się może wydarzyć. Zbyt wczesny skręt powoduje, o, tak jak widzicie, przesunięcie tego ładunku. To na egzaminie jest niedopuszczalne. Ja teraz, ja teraz to skoryguję. No ja już wiem mniej więcej, zrobiłem dwa obroty kierownicy, mniej więcej wiem, jak są koła ustawione. Wy jako na początku macie tutaj takie zestawienie na wyświetlaczu. Ja nie sugeruję zawsze, żeby patrzeć na to. Moim zdaniem lepiej jest to robić i nauczyć się robić to na czuja. I teraz jak już wyjechaliśmy, znowu hamulec, hamulec ręczny, no i opuszczamy. Wiem, że tak naprawdę w pracy jako prawdziwy operator mało kto będzie właśnie tak robił, ale to są zagadnienia obowiązkowe na egzaminie Urzędu Dozoru Technicznego. Tak to powinno wyglądać. Czyli mamy ręczny, mamy widły opuszczone na trzydzieści centymetrów, to co mówiłem wcześniej. I teraz tak, możemy wziąć troszeczkę na siebie, ale znowu nam się widły podniosły. Czyli jeżeli chcemy w ten sposób jechać, to opuszczamy sobie widełki. No i mamy temat skończony. Jeżeli chcemy kontynuować jazdę, zwalniamy ręczny i odjeżdżamy, pobieramy. Ładunek jest wypąziowany. I na egzaminie będzie tak to wyglądało. Ósemka przodem, tyłem, pobieramy ładunek, wyjeżdżamy, ósemka przodem, tyłem, odkładamy ładunek i w większości sytuacji egzamin jest zaliczony. Jeżeli byśmy na egzaminie zrobili to, co ja właśnie, czyli wyjechali za wcześnie, no to możemy sobie to skorygować. Myślę, że inspektor będzie mu się to podobało, bo będzie widział, że macie świadomość i potraficie ten ładunek odpowiednio odłożyć. I to tak naprawdę wszystko. Mieliśmy, jak się poprawnie wsiada. Nie pokazałem jeszcze, jak się wysiada, ale zaraz to zrobię. Miałem cały komputer omówiony, mieliśmy jazdę i tam taki trik, który Wam pomoże odpowiednio skręcać. No i wkładanie ładunków w regał, wyjeżdżanie i to wszystko tak naprawdę. Jeżeli Wam się podobało, obserwujcie kolejne filmy, piszcie, co mogłem zrobić lepiej, co zrobiłem źle i nagramy kolejny filmik. Pozdrawiam Was z Centrum Szkoleń Bartek, a wychodzimy tyłem tak, moi drodzy. Odpinamy pasy i nie wyskakujemy, tylko znowu punkt podparcia i tak poprawnie wysiedliśmy. Dziękuję Ci, że byłeś ze mną, tym razem w odcinku, gdzie pokazałem Wam, jak jeżdżę i jak odkładam ładunki. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem do końca. Jeżeli chciałbyś mnie poprawić, coś zrobiłem źle, masz jakieś sugestie, Komentuj, pisz, chętnie nagram kolejny filmik. Jeżeli interesuje Cię jakieś inne urządzenie typu podest, suwnica, żuraw, śmiało piszcie w komentarzach. Pamiętajcie też, że co miesiąc losujemy jedną osobę z komentarzy na YouTubie i dajemy jej kurs za darmo. Także obserwuj nas, wbijaj co niedzielę o godzinie dwunastej na mój kanał i oglądaj wartościowe filmy. Jeżeli masz jakiś fajny pomysł na filmik, jeżeli chcesz wystąpić w filmie, jeżeli masz jakiś produkt, który chcesz nam pokazać, a dotyczy stricte branży logistycznej czy wózków jezdniowych, pisz i na pewno taki filmik nagramy. Dziękuję Ci pięknie, Bartek, Centrum Szkoleń Korsak. Pozdrawiam.